Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ogień wypala, niszczy, parzy, ale z drugiej strony ogień też daje ciepło, daje życie. To już jest tak od stworzenia świata chyba. Natomiast Chrystus w dzisiejszej Ewangelii w rozdziale 12 nadaje ogniu nowe znaczenie. Bardzo metaforyczne, ale bardzo konkretne, które później przeradza się w dar osoby. Albowiem w rozdziale 12 Ewangelii Świętego Łukasza Chrystus mówi o tym, że przyszedłem ogień rzucić na ziemię. Jakże bardzo pragnę, żeby już zapłonął. Cóż możemy rozumieć za tą metaforą ognia? Oczywiście pierwsza podstawowa myśl, jaka nam się nasuwa, to jest dar miłości. Chrystus rzuca na świat dar miłości nieegoistycznej, wyzutej całkowicie z miłości do siebie samego, a całkowicie oddanej drugiemu człowiekowi. Chrystus przecież nie musiał przyjąć ciała z Maryi Dziewicy, żeby odkupić człowieka, a jednak przyjmując ciało i stając się człowiekiem, darował nam nie tylko odkupienie, swoją śmierć na drzewie krzyża, ale darował nam również miłość przekraczającą wszelkie inne dary, miłość Bożą. To nie jest miłość ludzka przecież, tylko Chrystus przynosi na świat ze sobą miłość Bożą. I co więcej, ta miłość Boża jest zaszczepiona w naszej ludzkiej naturze, w naszym ludzkim sercu poprzez sakrament Chrztu Świętego, poprzez który wchodzimy w głęboką więź między moim jestestwem, pomiędzy moją istotą, moim istnieniem, a istnieniem Boga, wewnętrznym istnieniem Boga. Niektórzy mówią, że żeby dobrze zrozumieć to, co Chrystus przynosi jak wielką miłość człowiekowi, to musimy umrzeć, dlatego że dopiero po śmierci, kontemplując Boga, zrozumiemy wiele rzeczy, których dzisiaj niestety zrozumieć nie możemy. Jednak wiara rozświetla, wiara chrześcijańska rozświetla nam właśnie, <clears throat> przepraszam, tajemnice Boże. Istotą Bożego daru, jakim jest sam Jezus, jest płomień, który najpierw płonął w jego sercu, tak że go spalił w ofierze na drzewie krzyża. Później ten płomień jest ciągle przelewany w nasze serca i ciągle w naszych sercach płonie. I wreszcie tym płomieniem jest też osoba, jest dar, jest Duch Święty. W momencie, kiedy w wieczerniku W dzień Pięćdziesiątnicy spada z nieba ogień i spoczywa na każdym z apostołów i na Najświętszej Maryi Pannie. Wtedy właśnie realizuje się to, o czym mówi Chrystus w dzisiejszej Ewangelii. Przyszedłem ogień rzucić na ziemię, jakże bardzo pragnę, żeby już zapłonął. Po śmierci i zmartwychwstaniu Chrystusa dar Ducha Świętego. Sam Duch Święty jest płomieniem, który jest ogniem, który nieustannie w nas płonie. Oczywiście, jeżeli do naszego serca wejdzie grzech i zło, jeżeli popełniamy zło, to ten ogień siłą rzeczy gaśnie. Płomień Ducha Świętego nie może w nas płonąć, nie może nas wewnętrznie rozgrzewać, nie może naszych myśli prowadzić ku Bogu, jeżeli sami ten płomień gasimy. Życzę więc sobie i wam, moi drodzy, żebyśmy te wielkie dary, które od Boga otrzymujemy przez Jezusa Chrystusa, zwłaszcza dar Ducha Świętego, dar ognia, który nas wypala wewnętrznie, wyzuwając nas z siebie samych, także płoniemy miłością do Boga i do drugiego człowieka, żebyśmy te dary Boże, ten dar ognia Bożego przemieniali na nie tylko dobre czyny, ale na coraz głębszą miłość do Boga, żeby ta miłość płonąca w nas do Boga była i do drugiego człowieka była coraz większa i żeby miłość do Boga i do drugiego człowieka nas spalała. Jeżeli nie spłoniemy w ogniu Bożej miłości, to niestety własny egoizm doprowadzi do naszej śmierci duchowej. Niech więc ogień, który Chrystus rzuca na ziemię, przemienia nas wewnętrznie, niech w nas ciągle płonie. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Błogosławmy Panu, Bogu niech będą dzięki.